No i siemano, siemano. Nietypowy rolnik z tej strony. Dawno mnie nie było, ale już jestem. Rozsiewamy nawozy pod rzepak teraz aktualnie. O, tak będzie lepiej. No już dobre pół roku w sumie nie nagrywałem. Na pewno. Coś trzeba nagrać, mówię, żeby nie stało to w miejscu. Szyba brudna, bo już przykurzona, bo ja jeden rozsiewacz już rozsiałem. No co, no rzepak widać jaki jest, nie? Szału nie ma, dupy nie urywa. Aczkolwiek nie ma też jakiejś tam tragedii, nie? Najgorsze to te mrozy, które no co noc teraz go trącają. Nie są one zbyt przyjemne dla niego. Ale no co zrobisz? Nie zrobisz, tak? Taki mamy klimat, nie? No tu jest właśnie ta Ilona posiana, no. Nie ma jakichś placów takich, że wymarzł czy coś. No to nie jest duży, bo kiedyś którego? 7 września siałem ten rzepak. To tak późnawo, no. Ale tak patrzę, że chyba trzeba będzie go jeszcze od dwuliściennych chyba go trącić, bo zaczynają się pojawiać jakieś dziadostwa. Sucho się robi, ziemia spękana. I tak o, nie? Działamy. Nawóz to sieje saletrzak. Taki mam, taki kupiłem. Może lepiej byłoby mocznikiem, chociaż no, dziękuję bardzo. Teraz go dostać, a nawet go kupić, to... Kupiliśmy go jeszcze ten saletrzak jeszcze po starych cenach, bo to jeszcze przed żniwami kupiliśmy to 1200 zł chyba był za tonę, więc kupiliśmy kilka ton. Bo ostatnio coś tam jeszcze w styczniu dokupiliśmy nawozów, tak o, żeby po prostu było na zasiewy, tak? Pod kukurydzę, pod mieszankę. Trochę właśnie fosforanu soli. Jeszcze udało mi się tam worek mocznika wyrwać. Jeszcze po w miarę cenie. W miarę. 3600 za tonę, no to wyszło 1800 za Big Bag. Dużo, no. Ale zobaczymy w ogóle, jak to będzie się przekładać potem na ceny wszystkich tych zbóż, czy tam rzepaków, no ale widać, że jest taki kurde fioletowy. Wcześniej taki był zielony, ładny, a teraz już po tych mrozach to fioletowy. Deszczyk by się przydał lekki, bo już jest sucho, naprawdę, ziemia popękała. Nawozy chłopaki posieli już wcześniej, ja to dopiero w sumie dzisiaj się wybrałem. Dzisiaj mamy który? Który dzisiaj jest w ogóle właśnie? Dzisiaj jest czwartek. 11 był w sobotę. 18 marca chyba? Dość, dość późno. Ale nie wychylałem się za mocno wcześniej, bo i tak ten mróz jest. Ten nawóz tak pewnie nie podziała, chociaż najgorsze, żeby nie było tych mrozów w nocy, to myślę, żeby jeszcze było ok, ale te mrozy w nocy to dają się we znaki, nie? Jest twardo, no widać, że kurde twardawo, deszczyk by się przydał, ale co zrobić? No i się właśnie saletrzak, tak? Tak myślę około 200 kg na hektar. Tak, zero, tak sieję, no nie? Tak ustawiłem go. Wyjdzie troszkę więcej, to się nie pogniewam, aczkolwiek teraz tak patrząc na te pola i na te kurde, jak to się nazywa, na pola. A patrząc ogólnie na to, jak się sieje ten nawóz, to tak jakby kurwa złotówki uciekały normalnie. Teraz saletrzak były 3000, teraz, a szastał. Tam ze znajomymi rozmawiałem, niektórymi to w ogóle nie kupowali nawozów. No ale to nie posiej, to nic nie urośnie, kurwa. Tylko czasami się gdzieś rozsiewało nawóz, ominęło się, chociaż trochę się ominęło na tym. Trochę się ominęło gdzieś tam na klinie czy gdzieś i już było widać jakby kurde ręką jakby normalnie odciął, że nie widać, że nie było siane. No to co to jest za sens? Nie dasz to i nie zbierzesz, no nie. Jeszcze kiedy przedwczoraj jeszcze przywiozłem soli potasowej, bo akurat jeszcze udało mi się wyrwać tam dwie palety, 2400 chyba, no to po 2700. No, cena z kosmosu, ale raczej nie będzie soli. Jak przez te całe zawiruszenie, przez tą wojnę, to nie wiem, czy ta sól będzie w ogóle. I ciężko będzie z NPK-ami, więc lepiej tą sól chyba mieć. Bo tam azoty to się dokupi. Fosfor też. Myślę, że się dokupi. Jak nie, to kupię sam superfosfat i najwyżej dam dwa razy tyle superfosfatu niż fosforanu, nie? Wcześniej, nie wiem ile, ze 2 tygodnie temu może To jeszcze było wilgotniej, to wyciągałem korzeń z rzepaku. No to tak o dobre gdzieś około 20 cm ma. No oczywiście ten większy, nie? Bo ten mniejszy to pewnie tyle nie ma, ale no wymarznąć nie wymarzł po zimie, ale jak będzie dalej, jak te mrozy tak dalej będą go sygać, to może być kiepsko, nie? Teraz taki lekki deszczyk by się przydał. Coś mówią, że w przyszłym tygodniu ma popadać. Aczkolwiek nie byłbym tego taki pewny, no. Będzie sucha wiosna i jak będzie mroźna, no to będzie lipa, no. Zboża podrożały, no ale kurde, jak to się nazywa? Ale ceny nawozów to są w ogóle z kosmosu. Taka saletra, co kosztowała 1000 zł, kosztuje kurwa teraz ze 4000 pewnie, to 400%, to zboże zdrożało powiedzmy 100%, no to jaki to jest przybicie? Jaki to sens siania w ogóle tego? No tutaj mamy, na tym polu jest Umberto. Tam była Ilona, to jest Umberto. No nie jest, ten Umberto nawet lepiej trochę wygląda. Nie ma tragedii, nie? No ale zawsze chciałoby się, żeby było lepiej. Tutaj tak jakby trochę większa obsada jest, taki, no ogólnie większy on trochę jest, no ale jest fioletowo. Dostał po dupie, no dostał przez te mrozy. Tutaj co było mokro jak na jesieni, to na tych filmikach jak orałem, to teraz o, sucho, nic nie ten, nie ma. Opryski na rzepak już mam, w sensie, no odżywkę sobie jeszcze kupiłem dodatkowo, bor z siarką, jak tylko ruszy wegetacja, no to już to go wzmocnię tą odżywką, właśnie borem z siarką. Dodatkowo jeszcze wymieszam to ze środkiem od robaka. Przyjechałem teraz tutaj na jęczmień. W miarę to wygląda, powiem wam, tylko trochę taki żółtawy się w sumie zrobił. Trzeba będzie go grzybówką chyba trącić. Na pewno. Ale nie jest źle. Z tego nawozu ile? Nawet styknie, bo to jest jakieś 86 arów. Nie jest zły, no. Jak na tak naprawdę Tak naprawdę tutaj było zasiane 100, 110 kg na hektar, coś takiego. Taka obsada była. No to wydaje mi się, że to pierwszy rok mamy jęczmień. W tamtym roku posieli, ładnie im wydał, więc zobaczymy. No mam nadzieję, że i w tym roku będzie ładnie, no bo on jest, no jest gęsty, nie ma co ukrywać. Jest ładny. A jak na 100-110 kg, no to jest naprawdę ładnie. W tym roku dużo ludzi ratuje się obornikiem, no nie? Znajomy załatwił sobie kurzaka. Też miałem takie plany, ale na razie mam swojego dużo, więc na razie ten obornik rozwiozę, zobaczę, na ile mi starczy. Jak zabraknie, to coś tam zawsze można pokminić. Także tak, tam mam jeszcze pszenżyto do podsiania. Trochę mi zostało, nie? Więc pewnie tam sobie pojadę. Tu akurat ktoś powłókował, to sobie tędy przejadę. Siane nic tu nie było, to lajtowo można jechać. Nikt się, mam nadzieję, nie obrazi, że przejechałem. No i jestem. Tutaj te pszenżyto też mi tak, nie wiem, słabo poschodziło. Nie wiem dlaczego. Nie wiem, co tu jest grane. Co nieco widać, ale... Znaczy tak ten pas, taki kawałeczek jest. Gdzie jest słabiej, gdzie słabiej poschodziło. Nie będę tego chyba wyorywał. Bo raz mieliśmy taką sytuację, że było pszenżyto i było takie słabe, no takie rzadkie, nie? I mówię, to raczej nic z tego nie będzie, ale ojciec mówi, zostawimy, zobaczymy, no. Już teraz mówi, szkoda to wyorywać. I nie wyoraliśmy tego, zostawiliśmy je. To powiem wam szczerze, że tam było tam 2,5 hektara jest, niecałe, 2,40. I jak zajechaliśmy, to tak mówię, nie, to kurwa, to jak będzie jedna przyczepa, ósemka z tego wszystkiego, to góra, nie? Przyjechał mi znajomy kosić, objechał raz dookoła i mówi, dawaj drugą przyczepę, mówi, bo to nie wejdzie tutaj, bo już mam pełny zbiornik. I koniec końców Wyszło tak, że była pełna nasza ósemka i jeszcze rozrzutnik cały, nie? Ten ośmiotonowy, 8-9. Tam może nie było, ale tak liczę, że z 7 ton wydało, nie? A było naprawdę rzadkie. Ale kłos za to był, kurde, kłos to był taki, nie? I ziarko grube. To dlatego chyba zostawię to, zobaczymy, no. Może się jeszcze wybuja. No widać, że jest, ale jakie będzie? Zaryzykować można i zostawić, nie? Tam już jest, to jest taki tutaj kawałek do ścieżki następnej, bo tu ścieżki nie robiłem, żebym wiedział, bo to jest odmiana borowik. Tam dalej jest nawet, nie wiem, tam dalej nie wiem jaka jest odmiana, bo tam dalej to ojciec od kolegi brał. A ten to wiem, że jest borowik, tylko to jest pierwszy rok po centrali, w sensie no kolega miał, zasiał, pod centrali wziął, zasiał. No i ja od niego wziąłem, on skosił i ja od niego wziąłem, nie, te nasienie. Się obroni. Przed... Dobra, no a teraz tymczasem tutaj raz mi starczyło, jeszcze tutaj jest 4 hektary, to raz przejechałem, tutaj jeszcze trzeba 800, 500 to będzie za mało. Z 600 kg trzeba gdzieś nasypać. No bo już to ostatni kawałek, który mam do podsiania dzisiaj. Dobra, jedziemy teraz z wapnem, trzeba załadować. Rozsiać i heja. No, mam nadzieję, że się nie rozerwało. Mały ten Big Bag. Niby tona, a to pół tony, a to kurde cały guzik. Dobra. 98% tlenku wapnia. Można lecieć.
O, i ognia. I siejemy, nie? Ale coś mi nie pasuje. Bo z jednej dziurki nie leci. Czy z jednego tego, dobra. Muszę iść zobaczyć, co tam się dzieje. Coś chyba się przytkało, czy co? Coś się zatkało. Ale czemu? No teraz weź to skubnij. A, nie wiem, czy nie trzeba będzie zwiększyć o jedną dziurkę wysiewu, bo to chyba za mało będzie szło. Coś tak czuję. Czy poleci, czy nie poleci. Chyba ma chęć, ale nie leci w ogóle z tamtej dziurki. Coś mi to nie pasuje. Chyba trzeba zwiększyć ten. No to nie leci, kurwa mać. To się tylko zabiło się znowu i chuj. Z tamtej strony będzie lecieć, ale z tej nie chce. Nie idzie wraz. Dobra, zaraz coś wymyślę. Idzie? Ma chęć, kurwa, i coś nie idzie.